Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dzisiaj film ze stylizacjami, ale zanim zacznę, dziewczyny, Wam te stylizacje pokazywać, to krótka informacja i może mała niespodzianka dla niektórych z Was. Więc e, jutro planuję nagrać e, film wyprzedażowy, ale będą tylko sukienki, więc e, taką decyzję podjęłam, że muszę po prostu tych sukienek troszeczkę powystawiać na Vinted, bo jest ich bardzo, bardzo dużo. No po prostu muszę się tymi sukienkami z Wami podzielić, także postaram się ten film nagrać. <clears throat> Jeżeli coś się zmieni, to dam, dodam post na YouTube i będziecie wiedziały, czy będzie film, czy nie będzie. Dobra? Na razie jesteśmy umówione, że się pojawi. Zacznę od stylizacji dziewczyny, którą mam na sobie, więc jest to, to e, czarny t-shirt z nadrukiem i do tego mam spodnie, które kiedyś Wam prezentowałam. To są spodnie z dawnych lat, bawełniano-wiskozowe. Ja je zwężałam. Więc w momencie, kiedy ja Wam, nie wiem, rok temu je prezentowałam, to one były za szerokie dla mnie i czekały w kartonie z rzeczami do przeróbek. Mam taki w swoim, w swoim pokoju karton, w którym jest bardzo, bardzo dużo rzeczy, właśnie ym, czekających, powiedzmy w cudzysłowie, na y, takie zwężenie, jakieś takie drobne naprawki krawieckie, bądź też takie no grube akcje, dosłownie, bo czasem trzeba dosłownie odpruć rękaw y, i coś od nowa jakby zrobić. Zwróćcie uwagę proszę na y, kolorystykę, właściwie na mój nadruk i na elementy, które są na tych spodniach. To jest, e, dziewczyny, wspólny mianownik, jest to identyczne, są tutaj identyczne kolory e, i niechcący się to przyciąga. Jeżeli miałabym to rozbijać, tak wiecie, na e, po, poszczególne składniki i tak dalej, no to e, to jest zupełnie inny styl i tam to te spodnie i spodnie też należą do w ogóle innej kategorii, do innego stylu. A ja to połączyłam ze względu właśnie na ten wspólny mianownik, na tą, na tę kolorystykę, która jest bardzo do siebie podobna i właśnie w ten sposób uwielbiam tworzyć takie zestawy nieoczywiste. Ja tak sobie to, słuchajcie, wymyśliłam, tak sobie to nazwałam, czy to jest prawda, czy nie, nie wiem, ale to jest mój kanał, mój świat, więc tutaj istnieje taka prawda. A może poza tym kanałem jest inaczej, słuchajcie. Dobra dziewczyny, więc to na początek.
Mam dwie piękne nowe torebki, które, słuchajcie, były zapakowane. Pierwsza to jest czarna, druga to jest złota, ale taka nietypowa. Też tak, ta powłoka jest taka, taka no dziwna, taka inna. One są takie same, to są siostry, tylko właśnie różnią się kolorami. Bardzo mi się te torebki podobają. Takie pierdółki, ale fajne. Jak zwykle mam nos zatkany. No i jak zwykle jestem chora. Jakżeby inaczej, słabo afirmuję to zdrowie. Słuchajcie, dziewczyny, muszę nad tym popracować, nad swoją głową w kwestiach afirmowania zdrowia, bo wszystko inne mam, ale no kurczę pieczone, czepiają mi się te wirusy. Niestety. Teraz będzie stylizacja dwuskładnikowa. Zacznę bardzo skromnie, bo od takiej spódnicy z H and M, która jest w rozmiarze X S. To jest szara, ołówkowa, zwykła spódnica, która tak naprawdę no jest, bo jest, tak? Nic szczególnego, ale można z nią stworzyć różne fajne zestawy właśnie poprzez uspokajanie na przykład danej bluzki, bo będzie cekinowa i za chwilę Wam ją pokażę. Na przykład pod jakąś marynarkę taką bardziej e, szaloną, więc e, ja w ten sposób wykorzystuję basicowe rzeczy. I zobaczcie, mam taką cekinową bluzkę, taki topik, to są bardzo duże cekiny, to są nawet już nie cekiny, to są łuski takie wielkie. E, I ona jest tak, zapinana na zamek, jest w rozmiarze S. Oczywiście denerwują mnie tutaj te wstążki, które wytnę, bo masakra, tak mnie wkurza to, jak wystają takie sznury po prostu, a ja mm, nie potrzebuję jej wieszać w ten sposób, żeby to, wiecie, tak się trzymało. Nie wiem, bez sensu chyba w ogóle to jest w tej bluzce. No zależy, jakie kto ma wieszaki. No dla mnie jest bez sensu, dla kogoś byłoby to przydatne, widzicie dziewczyny, jak to jest. Ogólnie ta bluzka właśnie została uspokojona spódnicą, to o czym przed chwilą wspominałam. E, I jest to taki topik, który no, rzuca się w oczy. Jak wyjdziemy na słońce, to też słońce powoduje, że to po prostu aż, aż się błyszczy z daleka. Ale uważam, że ta spódnica dodała te, tej, temu właśnie topikowi takiej, em, takiego stonowania, go troszeczkę przyhamowała. Wiecie, o czym mówię na pewno. Jakby było mało, no to jeszcze na to wszystko założyłam komplet taki po prostu. Jakiś czas temu kupiłam sobie blazer, dosłownie też w takie te łuski, więc sobie dołożyłam do tego wszystkiego. A co? Do gara dodałam więcej składników. Także stało się tego bardzo dużo, ale nadal jakby spódnica jeszcze daje radę to wszystko uspokajać, bo gdybym założyła do tego wszystkiego jeszcze jakieś takie błyszczące buty, to myślę, że już może trochę byłoby to przesadzone, natomiast założył, ubrałam takie mm, pudrowe różowe, które są w kolorze tej bluzki, tego tyłu i to wszystko też sprawia, że mm, gdzieś może troszeczkę ta stylizacja jest taka w miarę elegancka, no na pewno ekstrawagancka, bo ja takie stylizacje najbardziej lubię. Natomiast myślę, że przez te kolory właśnie takie delikatne, typu szary i ten pastelowy różowy, to wszystko zostało tak w miarę uspokojone.
Teraz dziewczyny, sukienka, w której nagrywałam niedawno i bardzo Wam się spodobała. No jest naprawdę wyjątkowa. Pewnie zastanawiacie się, czy będzie w haulu wyprzedażowym. No nie, niestety nie, na razie nie, bo ja po prostu muszę się nią nacieszyć. Jest y, prześliczna, ale nie twierdzę, że za jakiś czas nie pojawi się na Vinted. Nie mam pojęcia. Po prostu y, czasem jest tak, że niektóre rzeczy tak mi przypadną do gustu bardzo mocno, że są ze mną latami. Sukienka jest y, wyjątkowa. To trzeba przyznać, że jest po prostu taka inna. Jak się ją ubierze, to naprawdę jest taka lekka, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Kojarzy mi się z jakąś sukienką od projektanta, chociaż, chociaż to nie jest żaden raczej po, handmade, tu jest tylko napisany rozmiar S, czyli po prostu ktoś to sobie poprzyszywał jakoś w bardzo fajny sposób. No jest taka pasująca do mnie. Bardzo dobrze się w niej czuję, bardzo dobrze się w niej człowiek porusza, jest też taka delikatna, no i wiecie, no jest po prostu taka designerska, bardzo, bardzo przypadła mi do gustu. Teraz y, Karen Millen i taka spódniczka, no i to jest stylizacja dwuskładnikowa. Też Wam tę spódniczkę ostatnio pokazywałam, założyłam ją, bo bardzo mi się spodobała. Ona jest co prawda ultra krótka, ale jest fajna. Mamy tak, osiemdziesiąt dwa procent acetat stanowi, osiemnaście procent wiskoza i środek to jest dziewięćdziesiąt sześć procent acetatu, cztery procent lajkry. Więc tak ona wygląda. Jest to taka krótsza wersja, ja ją nazywam taką garniturową, słuchajcie, bardzo fajnie będzie wyglądała do marynarek. Przez to, że ma tutaj y, taką kieszonkę jak w garniturowych spodniach, jak w spodniach od garnituru. Także y, to jest taka moja garniturowa spódniczka, tak bym ją nazwała. I ona naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądała y, w stylizacjach z marynarkami. I do niej założyłam koszulę granatową Marks and Spencer, taką bardzo głębo-, taki bardzo głęboki granat. Ona mi się bardzo, ona mi się niesamowicie podoba. Mamy tutaj zdobienie w postaci takich cyrkonii i one, słuchajcie dziewczyny, dodają takiego rozblasku na niej. Tak jak mamy gwieździste ciemne niebo i są gwiazdy, to właśnie ta koszula robi takie wrażenie, dokładnie identyczne. Mamy tutaj naprawdę do czynienia z bardzo elegancką rzeczą. Nie jest to chyba jakiś super ekstra materiał, wydaje mi się, że jest to poliester, ale ona jest dobrze skrojona i jest ładnie wykończona, więc sama w sobie jest naprawdę taka na plus. Uważam, że na plus. Teraz dziewczyny, sweter, pamiętacie na pewno. Dzisiaj na mnie go Wam zaprezentuję. Jest to rzecz stara jak nie wiem co. Są tutaj wszędzie jakieś dziury, być może mole to wyżarły, ale nie mam pojęcia, słuchajcie. Ja nie mam moli, na szczęście. Natomiast, no, może, może coś ją ucem-, to, tę bluzę ucępało, bo takie dziury są, słuchajcie, no, Dziwne. Ale to nie, nieistotne. No jakby już tutaj tych moli nie ma. Podoba mi się, słuchajcie, jest to kolor taki zielony, ale bardzo, bardzo specyficzny, taki, jakbym powiedziała szafirowy, to dobrze będzie, bo ja nie, tak mi się chciało powiedzieć szafirowy, ale czy to jest szafir? Szafir to nie czerwony przypadkiem? Rubin to czerwony. Już, kurczę, pieczone, dostałam książkę od Kasi o tych kolorach i tak naprawdę nie pamiętam. Dobrze, nieważne, moje dziewczęta kochane. Więc ym, to jest sweter w rozmiarze M. W środku jest taka podszewka wodoodporna i w ogóle szeleszcząca. Słuchajcie, no nie wiem, czy ktoś by to ubrał. Mnie się to podoba. I mało tego, bo założyłam do tej bluzy spodenki, równie stare, po prostu, jak nie wiem co, ale no lubię takie rzeczy. I naprawdę one kojarzą mi się z marką Gucci. Możecie mi nie wierzyć, ale dla mnie to jest Gucci, koniec, kropka. Gucci z lumpeksu. Za grosze. <laughs> W dodatku. Więc tak, sześćdziesiąt pięć procent poliestru, trzydzieści pięć procent bawełny i w środku sto procent bawełny. No i słuchajcie, co komu pasuje. I znowu stylizacja dwuskładnikowa. Same stylizacje dwuskładnikowe. Sweterek. Ostatnio też dziewczyny Wam go prezentowałam. Jest to taka wersja trochę krótsza, ale też nie najkrótsza. Zobaczcie, jak, jak on wdzięcznie wygląda. Mamy tutaj taką bardzo charakterystyczną kratę, to są takie rąby. Sweter w rąby, o, nie krata, a sweter w rąby. Jest kołnierzyk, bardzo miły materiał, naprawdę taki przyjemny. Z tyłu jest kremik taki, czyli bez żadnych rąbów już. Jeżeli chodzi o markę i o skład, to jest Shein, czyli widzicie Chiny i to jest rozmiar S. Jeżeli chodzi o materiał, o, jestem w szoku. Słuchajcie dziewczyny, tu jest pięćdziesiąt procent wiskozy, dwadzieścia osiem procent poliestru, dwadzieścia osiem procent nylonu. I słuchajcie, czuć tę wiskozę. Jestem w szoku, że Shein dało wiskozę, bo zawsze po prostu wrzucają wszystko, co sztuczne, poliestrowe i to jest prawda. Nie spotkałam się jeszcze, mm, nie wiem, no z czymś z Chin, takiego Shein typu, żeby tam było coś lepszego w składzie. I do sweterka spodnie H and M w rozmiarze trzydzieści cztery, takie z szerokimi nogawkami. Naszło mnie ostatnio na takie spodnie. To jest krata, która jest bardzo fajna. Mamy też wiązanie w postaci takiego paska. Spodnie są z wysokim stanem, są z szerokimi nogawkami, są w stanie idealnym. Wszystko są i wszystko na plus, jeżeli chodzi o te spodnie. Dziewczyny, ogólnie też y, muszę powiedzieć, że są mega wygodne. To jest taka wersja cieplejsza. Ja bym powiedziała, że rano jak jest chłodniej, to można te spodnie ubrać, ale w tej chwili zrobiło się ciepło, czyli takie dwadzieścia pięć stopni, no to znowu trzeba poczekać, aż będzie chłodniej, więc po to też tyle człowiek ma ubrań, żeby móc sobie nimi tak fajnie manewrować. Jak jest zimno, no to coś cieplejszego sobie ubieramy, a jak jest y, chłodno, no to wiadomo, się rozbieramy i po prostu No, wskakujemy w jakieś topiki, spódniczki, kombinezony i tak dalej. To jest fajne. To jest bardzo fajne, że mamy taki zmien-, taką zmienną pogodę. Ja to lubię na przykład, bo raz jest tak, raz jest inaczej. Ja to uwielbiam, bo ja ogólnie bym się nudziła, jakby było na przykład tylko ciągle słońce albo ciągle, ciągle byłaby taka wieczna jesień, wieczna zima. Ja tak nie lubię. Ja właśnie uwielbiam taką zmianę w pogodzie. Kolejna rzecz to jest koszula, taka zielona, w stylu takim troszeczkę militarnym, można powiedzieć. Mamy tutaj kieszenie duże, ona jest ogólnie w rozmiarze trzydzieści osiem na czterdzieści. Stan idealny, sześćdziesiąt siedem procent poliester, trzydzieści trzy procent bawełna. Mamy tutaj takie jakby ala pagony, takie patki czy coś takiego. <clears throat> Długi rękaw, na mnie jest oversize'owa, jest to takie trzydzieści osiem na czterdzieści, ale takie większe. Właściwie te rozmiary są nierówne. I ta koszula to jest dla mnie jak sukienka. I to mnie bardzo cieszy. Mogę sobie pod spód założyć coś basicowego, ale nie muszę. To jest kwestia mm, mojego takiego indywidualnego podejścia do, do tego typu spraw, czyli albo zakładam coś basicowego i czuję komfort, albo nie zakładam i jest mi też dobrze. W sumie, dziewczyny, to wszystko zależy od nas. Jeżeli chodzi o tę koszulę, no to bardzo lubię wersję właśnie takich koszul długich, gdzie ona stanowi już sukienkę, więc nie trzeba tutaj wymyślać żadnego dołu do tego, tylko kwestia doboru fajnych dodatków w postaci jakiejś błyszczącej torebki nawet. Tutaj widzę w tym momencie jakieś złoto do tego, srebro, coś takiego, a pewnie stylizację nagram inną, bo już nie pamiętam, a już wiem. Kozaki mojego projektu do tego założyłam, one powstały ze szlafroka, znaczy ja je obszyłam szlafrokiem, sama w sobie kozaków nie uszyłam, tylko y, po prostu je przerobiłam. No i powstały takie, jakie widziałyście. Do tego założyłam sobie takie łańcuchy, które mogę sobie przemieniać do butów, jakie mi się tylko chce. I to jest bardzo fajne i uniwersalne. I myślę, że tutaj z tą koszulą też fajnie to wygląda. Teraz, dziewczyny, taka koralowa sukienka plisowana, która ma tutaj dodatkowo pasek. Jest ona z krótkim rękawem i tak się zastanawiam, czy ona nie pojawi się właśnie na Vinted między innymi. Tylko że stworzyłam fajny zestaw. I teraz się zastanawiam po prostu. No ale dobra, zaraz Wam to, dziewczyny, zaprezentuję. Więc na początku, jak ją zobaczyłam, myślałam, że to jest kombinezon. I w sumie gdyby był to kombinezon, to by, kombinezon, to byłabym <laughs> bardziej zadowolona. Ale sukienka też jest sama w sobie bardzo fajna, jest w stanie idealnym. Mamy tutaj pasek, możemy zawiązać, możemy nie wiązać, jak tam sobie chcemy. W talii jest gumka, więc ona też y, odpowiednio się rozciągnie. Na metce jest rozmiar czternaście. Więc ja bym powiedziała w tym momencie, że jest to sukienka uniwersalna, bo nawet y, kobietka, która nosi X S, S i tak dalej, aż do czternastki, tę sukienkę może sobie śmiało ubrać. I założyłam, słuchajcie, dziewczyny, na nią takie, takie szla-, taki szlafrok blazer. Też Wam go pokazywałam, jest po prostu piękny.
Długi, kwiatowy, niebieski, bardzo pobudzający do życia, poprawiający humor. Same superlatywy, jeżeli chodzi o tę, o tę rzecz. Z tyłu tak się prezentuje, jest taki długi, też mamy tutaj pasek. No i dziewczęta, ktoś może nosić to jako szlafrok, a ktoś może nosić to jako płaszcz, jako taki blazer, tak jak w, w moim przypadku jest, więc e, to jest kwestia e, naszej wyobraźni po prostu, naszych potrzeb i tak dalej, jak do tego wszystkiego podchodzimy w życiu, więc każdy daną rzecz widzi inaczej. Ja na przykład uważam, że to jest przepiękne ubranie, które warto pokazać gdzieś na zewnątrz, bo w domu, no to wiecie, no co mi w domu, że pokażę? W domu to ja pokazuję Wam, później Wy to oglądacie, a na zewnątrz też jak najbardziej. Uwielbiam takie szlafroki, mam już też taką małą kolekcję, ponieważ to są moje takie cienkie płaszcze. Ostatnia stylizacja na dzisiaj to jest sukienka, w której nagrywałam odcinek wcześniej i obiecywałam, że ją pokażę, bo tak wiecie, siedziałam w niej, no też nie widać jaka długość i tak dalej, <clears throat> jak się układa na sylwetce, więc dzisiaj Wam już ją zaprezentuję. Ma przepiękny fioletowy taki kolor, to jest taka lawenda, coś takiego. No ale naprawdę odcień bardzo, bardzo um, przyciągający uwagę, przykuwający uwagę, przepraszam. Kołnierz, zobaczcie, jaki taki sztywniutki, ale piękny, więc dzięki temu, że jest taki, taki sztywny, to się fajnie układa. Z tyłu tak się sukienka prezentuje i ja ją zwężałam, dlatego że no ona była w rozmiarze, słuchajcie, aż szesnaście, czyli dosyć duży. To jest marka River Island i ja ją sobie tutaj dopasowywałam, począwszy od przepięknych tych rękawów, one są takie też bufiaste. I tutaj do pewnego momentu troszeczkę może na dole też sobie ją zwęziłam, ale chciałam, żeby była bardziej taka rozkloszowana. Jest w stylu takim romantycznym. Madzia napisała, że Asiu, jaką masz romantyczną sukienkę na sobie. Ja jestem ogólnie duszą romantyczną, jestem romantyczką, jak nie wiem co. Tak, co mnie najdzie raz na jakiś czas, to bym książkę napisała, to, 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 tamto. Natomiast no, rzeczywiście ta sukienka jest taka delikatna, kobieca, dziewczęca, więc idealna taka na wiosnę, na lato. Dobrze się w niej czuję, powiem szczerze, i jestem z niej zadowolona. <clears throat> To już wszystko w moim dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie.